Siema, siema, diamenciki. Filmów nie było bardzo długo, ponieważ, no, zepsuła nam się kamera. Najpierw rozładowała, potem zepsuła. No, w tym jest problem. I filmów nie było może z rok i pół, może nawet więcej. I mogło to was trochę zirytować, ale... Ale przepraszam. Przepraszam, że ich nie było. I to jest zapowiedź piosenki. Jutro piosenka. O godzinie jeszcze nie wiem której. Dopiero się dowiecie wtedy, kiedy wleci, bo na którą się wyrobię, to wtedy zrobię. Bo na przykład mogę spać do dwunastej, a piosenkę zrobić dopiero o osiemnastej. No, a mogę spać do szóstej, a piosenkę zrobić o ósmej. No, tak może być. I jeśli tak będzie, to będzie, a jeśli tak nie będzie, to nie będzie. Czyli piosenka z moim imieniem jutro. No, moje imię, tam jest dość dużo w tej piosence słów o mnie. Na przykład jest tam coś o Super Steve'ie i Super Aleksie. Jest tam su- słowo haha. I tyle wam mogę powiedzieć. A resztę się jutro w oryginale dowiecie. Tak, reszta jutro. A więc zapraszam na piosenkę z moim imieniem. Siema!